Witam Was w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team.
Cicho, ja tu podkładam głos. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team na kanale tego pana, którego tutaj nie widzicie, bo jego mama nie pozwala na pokazywanie jego twarzy na jego filmach. Dzisiaj otwieramy sobie jakieś beznadziejne paczki FIFA Ultimate Team z jakiejś Division Rivals, tam nie wiem, co to jest. Dawaj te paczki, ja tutaj tak otworzę ci jakiegoś tam.
Dobra. Zaczynamy od player picka 8, mini, maksimum 88 oceny ogólnej za srebro 3.
Słyszycie, za srebro 3,88 maksymalna ocena ogólna, otwieraj.
88, a nie 8.
No 8,8 to 88. Ale
O, jest nawet gościu z pierwszej drużyny, to jest gościu z drużyny Francji.
kapitalny, no patrzcie, patrzcie na tą twarz, no o, przecież ona jest fenomenalna.
<laughs> Ale nie...
A tutaj jest jakiś,
<laughs> Ale popatrz na jego twarz.
tutaj jest jakiś dzban z Chile. Dobra.
Ale popatrz, ale jest nawet karta z tej pierwszej drużyny, więc...
A jest nawet karta z tej pierwszej drużyny.
No ale nieźle, nieźle.
Dobra, otwieraj kolejną, bo nie mam siły.
Dobra, lecimy teraz z paczkami, mamy naprawdę kapitalne paczki.
Dawaj. Teraz druga paczka, proszę państwa, będzie coś niesamowitego. To będzie teraz Ronaldo Nazario na stówę albo Cristiano Ronaldo. Jak nie, to ja mu zaraz tutaj otworzę. To kurde, ten, co ja tam miałem powiedzieć. Tak dostanie po głowie, już się nie pozbiera.
Nie ma ekranu.
Ależ kapitalny traf, fenomenalny.
Zobacz, <laughs>
No patrzcie, Dembele 8-1 z Ligi Chińskiej, fenomenalny traf, naprawdę.
O, dwie paczki!
Tak. No o, to będzie jeszcze większy opening. Widzicie, widzowie, my tutaj uzgodniliśmy z EA, dostaliśmy umowę, to jeszcze dwie paczki. To proszę państwa, tutaj szalony opening dla was będzie.
Dobra, dawaj, teraz ty kliknij.
Ja? Dobra, to poczekaj. To ja będę... No, to?
No to akurat.
Dobra, ja otworzyłem, proszę państwa, jak tutaj nie będzie...
Popatrz. Nie ma nawet rzadkiej karty.
No co za... Nie, bo ta gra jest zepsuta tam.
O kurde, to jest jakiś gościu, który jest nagi.
Dobra.
Nagbe.
No tak, no. Patrzcie, patrzcie, tutaj zbliżenie dla was zrobię. A nie, dobra, już nie zrobię, bo ten dzban przeminął. Dobra.
Lecimy z kolejną paczką. I teraz muszą być ekrany.
Patrzcie, to
No oczywiście, że nie.
kapitalny traf, no jeden z najlepszych w historii. Ja jestem pewien, że profesjonalni gracze tacy jak, nie wiem, PLKD, czy tam kto tam jest na tej scenie FIFA, bo ja już tego nie ogarniam. Na pewno, że chcieliby, pozazdrościliby temu panu, co teraz tutaj sobie stoi.
Dobra, klikaj.
Dobra, ja teraz otwieram, proszę państwa, teraz będzie paczka autorstwa kamerzysty.
Złota...
Tutaj będzie coś dobrego na stówę. No żeż.
Nie ma. <laughs>
No co to jest za syf? No kto to jest? No zobaczcie. No co to jest?
O, Alsoma.
Co to jest?
Dobra.
Ten ma 70 tempa. Co to jest?
No to dobry jest, kurwa.
No super.
Nie jakieś Neymary tam 9, po 9-9, tylko Also ma 70.
I Neymar.
Dobra, dawaj.
Neymar nie ma karty ocenianej na 70.
Jeszcze ile tam jest? 4 patrzy?
3, bo jedna jest z kontraktami.
A, dobra. Co to będzie? Czy tu są ekrany?
Są ekrany, są ekrany, ale nie wiem, czy jest walkout.
Są, to musi być coś dobrego. Portugalia to jest Ronaldo.
No to jest... Tak, chciałabym.
William Carvalho 8-2 ogółem, czy tam 83.
Ale to nie 83, 83.
42 tempa. Poczekajcie, ja zrobię zbliżenie. Czy wy... No co to jest? No przecież on tutaj jedną statystykę ma na 80 ocenioną. Reszta to jest jakaś totalna beznadzieja.
Dobra, ale chociaż trochę monet. Spadł.
O, chociaż trochę monet.
Dobra, dobra, dobra.
Grałeś w FUT Champions 30 meczów, zarobiłeś 3000.
Nie, 14, 14 meczów.
A 14, no to no, o ja.
Dobra, klikaj. Za to zarobiłem 9000 chyba.
Dobra. O, proszę państwa, paczka 8.1 plus.
Plus.
Tu musi być coś beznadziejnego. Co to będzie?
Są ekrany, ale bez walkoutu. Ale zobaczymy to.
O, Holandia, Van Dijk na pewno.
Holandia.
Pomimo, że bez ekran.
Nie, to jest Jorginho.
Wijnaldum 8, ile on ma?
Ja 84 on ma.
5? Za ile on pójdzie?
A on jest wymienny.
Ale niezłe ma staty, tylko ten.
Niewymienny jest. <laughs> Niewymienny. Dobra, paczka Team of the Season, gwarancja to Latam albo MLS.
A, no zarąb. A co to jest ta liga Latam?
To jest chilijska albo argentyńska. <laughs>
Dobra, otwieramy Latam. Tutaj będzie coś, co będzie latało, proszę państwa, otwieraj tu.
Ja zaraz polecę pewnie od tego trochę.
Tu będzie walkout zaraz. Tu musi być coś dobrego, widzicie? Tutaj zbliżenie, zaraz dostaniecie, co to będzie.
Jest walkout, jest walkout!
No oczywiście, że jest walkout, jest Uruguay.
O nie! Co to jest? To jest najgorszy oceniony na 91, Lodeiro.
To jest Lodeiro?
Lodeiro.
Ale fenomenalny traf!
No tak. Dobra.
8-7 tempa, 9-1 strzałów. On jest wymienny czy nie?
Nie, co ty?
No super, super. Nie, nie.
Boże, karta warta 40 tysięcy monet.
Nie, nie mam pojęcia, co z nim zrobić. Dobra, to był najgorszy opening w życiu tego pana.
<laughs>
Jak chcecie kolejny w czwartek, łapka w górę, subskrypcja na jego kanale, bo zaraz będzie specjal na 25 subów zrobi. Dobra.
Właśnie, właśnie.
Na dziś to tyle. Do zobaczenia. Elo.